Dzień dobry, Michał Kolanko. Zaczynamy Rzecz o Polityce. Dzisiaj Państwa i moim gościem jest Leszek Miller, były premier, były przewodniczący Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie premierze, jaki sygnał wysyła Jarosław Kaczyński, gdy przedstawia takie, a nie inne listy do Europarlamentu? Które są ministrowie um, na wysokich miejscach.
No to jest sygnał y, dotyczący powagi sytuacji i to, że Jarosław Kaczyński zdecydował się na wysyp bardzo znanych nazwisk, y, dowodzi, że on pokłada w tych nazwiskach olbrzymie nadzieje i nie chce eksperymentować z ludźmi nieznanymi.
A myśli pan, że nie chce też, że obawia się też, że ludzie nie tylko nieznani, ale że muszą to być ludzie najbardziej sprawdzeni, żeby byli w Europarlamencie? To też może być czynnik?
Może być, oczywiście. Mnie wśród tych nazwisk trzy głównie zaskakują. Po pierwsze to jest oczywiście pan minister Brudziński, który raczej sprawiał wrażenie, że jest zorientowany na obecność w wewnętrznej polskiej polityce. To jest pan Czarnecki, który przez pięć lat pracował silnie w Wielkopolsce i teraz nagle się <laughs> okazuje, że już nie będzie w Wielkopolsce, tylko w Warszawie, więc ciekawe są powody tego manewru. No i pani premier Szydło, która przecież jeszcze niedawno chowała unijne flagi i nie chciała na ich tle występować, a teraz będzie się musiała, oczywiście jeżeli się dostanie do parlamentu, będzie musiała się do tych flag przyzwyczajać.
Platforma, no raczej się, Małopolska Świętokrzyskie to jest okręg, w którym PiS ma duże poparcie zwykle, ale więc te szanse pani premier są chyba raczej wysokie, ale jest też pytanie o, o taki termin wielka ewakuacja albo wielka ucieczka, jak ten film sprzed lat, którym posługuje się wczoraj, wczoraj politycy Platformy. Myśli pan, że to jest też ewakuacja, czy to nie jest zbyt ryzykowne, żeby wysyłać ministrów?
No, <laughs> wie pan, tak od takiej czystości sprawy zaczynając, to jeśli kampania wyborcza zostanie do Parlamentu Europejskiego ogłoszona, to w tym samym momencie, oficjalnie ogłoszona, to w tym samym momencie ministrowie powinni złożyć dymisję i przestać pełnić swoje urzędy, żeby nie stwarzać wrażenia, że będą wykorzystywać pełnione funkcje do prowadzenia kampanii wyborczej. Natomiast, no,
Czy, czyli spodziewa się pan dymisji od końca lutego?
nie, nie spodziewam się.
Oczeki- Aha.
Tak powinno być.
Oczekuje pan dymisji od...
Tak powinno się zdarzyć, ale oczywiście wiemy, że tak się nie zdarzy. I ministrowie będą w uprzywilejowanej pozycji, bo będą wykorzystywali cały aparat, którym dysponują do prowadzenia kampanii wyborczej, a tak być nie powinno.
Natomiast obydwie strony, to znaczy i Koalicja Europejska, która się tworzy, i PiS będzie się, będzie się wzajemnie atakował za pomocą <laughs> różnych mniej czy bardziej trafnych oskarżeń.
Ale też jest pytanie, czy, czy to jest ogólnie sygnał o tym, że Prawo i Sprawiedliwość no, wzmacnia listy, bo to są silne nazwiska dla wyborców PiS, bo boi się przegrać?
Myślę, że tak. Wie pan, trzeba tu jeszcze o jednej rzeczy pamiętać. Tak jak nominacja do Oscara nie oznacza zdobycia tej nagrody, to nominacja na listę wyborczą do Parlamentu Europejskiego nie oznacza zdobycie mandatu. Więc na razie mamy do czynienia z pewnym przeglądem intencji, ale kto rzeczywiście zdobędzie mandat, to przecież zależy nie od partii politycznych, a od wyborców.
Też jest tak, że mandaty, mandaty wędrują w tej ordynacji, więc, więc to, że powiedzmy Prawo i Sprawiedliwość miało trzy mandaty w danym okręgu, to nie znaczy, że teraz będzie miało trzy.
Tak, to jest bardzo skomplikowana ordynacja.
A myśli pan, że na, na ile istotne, i też ogólnie jeśli chodzi o listy Koalicji Europejskiej, na ile istotna będzie wewnątrz, rywalizacja wewnątrz list?
Oczywiście.
Czy to nie jest tak, że i w, i w przypadku Platformy, w przypadku Koalicji Europejskiej, i w przypadku PiS, bo już widzimy te dwójki przynajmniej Prawa i Sprawiedliwości, wewnątrz ta li, rywalizacja wewnątrz list no będzie, jest intencjonalnie w jakimś sensie budowana, żeby podbić wynik ca- całej listy.
I słusznie, dlatego że rzecz jasna, rywalizacja wewnętrzna na liście będzie obecna i pewnie będzie dość silna. Nawiasem mówiąc, to z punktu widzenia na przykład frekwencji wyborczej ma dobre znaczenie, bo rywalizacja przysparza wyborców, wzbudza większe zainteresowanie. No więc na pewno jak już poznamy cały kształt list, to przekonamy się, jakie tam będą wewnętrzne targi i rywalizacje.
Ale też te, no, dla Koalicji Europejskiej i dla PiS ogólnie, dla wyniku pewnie też, ale na przykład dla niektórych mniejszych partii w Koalicji Europejskiej, które się znajdą, no, które nawet dostaną jedynki, to ta rywalizacja może sprawić, że jedynka nie będzie wcale biorąca.
Ale to w sumie dobrze dla wyborów. No oczywiście, że tak. Jeszcze raz powtórzę. Jeżeli ktoś myśli, że wystarczy nominacja partii politycznej czy komitetu wyborczego do zdobycia mandatu, to mało. I zwłaszcza, zwłaszcza w koalicji europejskiej, jeżeli ona już oficjalnie powstanie, to przecież tam będą kandydaci z różnych ugrupowań partyjnych. Tam będzie autentyczna konkurencja i autentyczna walka, ale powtórzę, bardzo dobrze, bo to będzie wzmacniać zainteresowanie wyborami, będzie przysparzać większej frekwencji.
Skoro już o Koalicji Europejskiej, to pytanie, czy jest pan bliżej decyzji Bo y, mówi pan y, publicznie zresztą o względach rodzinnych. I pytanie, czy, czy jest pan bliżej tej decyzji, czy dalej
Tak, i one, i one, i one dalej, te względy są dla mnie bardzo istotne. Dla mnie pierwszym krokiem to było, to była deklaracja Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Pozytywna deklaracja dotycząca naszego apelu, apelu byłych premierów. Jak pan wie, Sojusz Lewicy Demokratycznej chętnie chce budować tą koalicję. Liczę na to, że w sobotę podobnie uczyni Polskie Stronnictwo Ludowe. To byłby bardzo cenny sojusznik. Natomiast jak już te wszystkie sprawy zostaną załatwione, no to będę oczekiwał rozmowy z przewodniczącym Czarzastym, co dalej.
z przewodniczącym Czarzastym, czy z przewodniczącym Schetyną?
No, ja sądzę, że jednak szefowie poszczególnych partii politycznych będą decydowali o ewentualnym starcie członków ich partii politycznych.
A myśli pan, że Sojusz Lewicy Demokratycznej e, miał, mówi pan, że się pan cieszy z tego, że, że S L D przyłączyło się do Koalicji Europejskiej, a myśli pan, że Sojusz miał wybór? Po tym jak pan, pan, pana koledzy, pan, pan Belka, pan Cimoszewicz, byli premierzy również z S L D, e, ogłosili ten apel. Czy myśli pan, że po tej chwili, po tym ogłoszeniu pan Czarzasty miał, miał w ogóle wybór?
Ja uważam, że miał, bo jak słuchałem dyskusji w trakcie naszego posiedzenia, to byli i zwolennicy lewicowej koalicji, byli zwolennicy sojuszu S L D P S L. No, jeżeli chodzi o lewicową koalicję, to pięć lat temu, bo powoływano się na przykłady z pięciu lat temu, ta obecna sytuacja jest taka, że praktycznie rzecz biorąc, takie partie jak Ruch Palikota, czy późniejsza Razem, czy Inicjatywa Polskie, no one mają śladowe poparcie i nawet gdyby S L D chciał wchodzić z nimi w sojusz, no to właściwie zostałby sam na placu boju. Więc ym, raczej z tego punktu widzenia liczba wariantów, y, które Sojusz Lewicy Demokratycznej mógł rozpatrywać, była dosyć wąska.
A uważał pan, że realny był na jakim, w jakimkolwiek punkcie ten wariant, który chyba, który teraz już na pewno się nie zrealizuje w tym pierwotnym koncepcie, koncepcja P S L, S L D nowoczesna?
On przez moment wyglądał bardzo poważnie, ale zarówno Nowoczesna, jak i S L D uznała, że lepiej, ci, lepiej iść, iść w szerszym porozumieniu. Ja też uważam, że lepiej iść w szerszym porozumieniu. I widzę bardzo takie charakterystyczne nieporozumienie polegające na tym, że ten sojusz, tą koalicję traktuje się jakby On szedł do wyborów do Sejmu i Senatu, gdzie ustalenie wspólnoty programowej byłoby rzeczywiście bardzo trudne. A tutaj jest, to są wybory do Parlamentu Europejskiego, gdzie minimum programowe w gronie tych partii jest łatwe do ustalenia.
Czyli wierzy pan, wierzy pan w ten projekt, w jego sukces przy takim minimum programowym?
Tak, wierzę. Wierzę dlatego, że to się bez, bez większego problemu da ułożyć minimum programowe, w którym wszyscy kandydaci startujący do parlamentu będą się mogli, będą się mogli yy, posługiwać. A co będzie dalej? Czy ta koalicja zostanie odtworzona w wyborach do Sejmu i Senatu? To się dopiero okaże.
No bo Władysław Kosiniak-Kamysz mówi, że potrzebna jest umowa na dwie kaden- dwie kampanie.
To
No pomny na pewno tego, że Katarzyna Lubnauer umówiła się z Grzegorzem Schetyną tylko na jedną kampanię, a co było później, no to mogliśmy obserwować.
myślę, że najpierw trzeba poczekać na wynik Koalicji Europejskiej i w zależności również od uzyskanego wyniku procedować dalej. Jak wynik będzie bardzo dobry, to będzie większa chęć do pójścia w podobnym układzie do wyborów parlamentarnych.
A, ale jest pewne...
Jak będzie gorszy, no to nie będzie takiej chęci.
Ale wydaje mi się, że jednak jest pewne ryzyko w tym projekcie takiej szerokiej, e, szerokiej e, listy. Są, moim zdaniem są dwa. Po pierwsze, e, wydaje się, że jeśli on zawiedzie, e, to przy wyborach europejskich uznawanych za niekorzystne ogólnie dla PiS z wielu powodów a i korzystne dla opozycji, jeśli tu się nie uda wygrać tak szeroką listą, to nagle zwycięstwo szerokiej listy, które jest dogmatem, że najpierw musi być szeroka lista, wielu polityków Platformy zwłaszcza mówi, musi być szeroka lista, żeby wygrać z PiS, nawet musi tam być Biedroń. Jeśli ta szeroka lista zawiedzie w wyborach do Parlamentu Europejskiego, no to przyszłość opozycji stoi pod, już we czerwcu będzie, w maju będzie stała pod dużym znakiem zapytania.
O, oczywiście, ale polityka to jest proces podejmowania nieustającego ryzyka i potem weryfikowania, czy to ryzyko <laughs> opłacało się, czy nie. Więc jest ryzyko, ale niech pan zwróci uwagę, że tutaj wygląda na to, że naprzeciw jednych znanych nazwisk staną drugie znane nazwiska. Mam na myśli te dwie, te dwa najpotężniejsze bloki. Czyli jedni i drudzy raczej orientują się na ludzi o takiej jasnej tożsamości i nie chcą eksperymentować z ludźmi całkowicie nieznanymi.
A druga jest, drugie pytanie jest takie, bo Robert Biedroń przedstawił swój program bardziej na wybory do Sejmu. W sobotę konwencja PiS i też będzie program bardziej na wybory do Sejmu, więc jeśli uda się PiSowi i Robertowi Biedroniowi zmienić trochę kierunek tej kampanii, bardziej na przykład, tak jak mówi, mówił szef sztabu PiS Tomasz Poręba, na kwestię wiarygodności, zakładam, że chodzi tu o obietnicę, to nagle będzie to e, nie o, o minimum programowym kampania e, do, do Europarlamentu, tylko ogólnie kampania w jakimś sensie taka dotycząca ogólna, dotycząca polityki.
Tak może, tak może być, że kandydaci PiSu będą starali się zachowywać tak, jakby to były wybory do Sejmu i do Senatu. Z kolei kandydaci Koalicji Europejskiej powinni trzymać się charakteru tej kampanii, a więc akcentować to, co jest związane z integracją europejską i roli miejsc, i, i, i roli Polski w tej integracji. Więc myślę, że zwłaszcza Koalicja Europejska powinna tego pilnować i mówić wyraźnie: panowie, wy coś mówicie, przepraszam, panie i panowie, wy coś mówicie, co nadaje się do dyskusji, która za chwilę będzie, do Sejmu i Senatu.
Panowie i panie.
A trzymajcie się kwestii europejskich, bo to są wybory do Parlamentu Europejskiego.
A na koniec, czy po ogłoszeniu Koalicji Europejskiej, po tym apelu o jej stworzenie, czy, czy pana bolały te wszystkie mm, hasła, które się pojawiały też na Twitterze, no dotyczące, że, że to jest, no też, też.
Dinozaurów, P Z P R.
Pana to zabolało, czy, czy jakoś przywykł pan przez lata do...
Wie pan, ja się, ja się, ja się do tego przyzwyczaiłem już, ale jeżeli są tacy politycy czy dziennikarze, którzy się w tym lubują, to ja mam takie do nich taką sugestię. No, jeżeli mój podpis pod traktatem akcesyjnym to jest również podpis byłego członka P Z P R, to zamierzacie ten podpis unieważnić? Czy macie sto dziesięć miliardów dolarów, które trzeba zwrócić, bo w tym czasie <laughs> Polska otrzymała tyle pieniędzy, no to unieważniajcie ten podpis.
O tym, jak będzie wyglądała kampania europejska, będziemy mówić. Oczywiście śledzimy ją uważnie już teraz. Prezydent ogłosi ją pewnie pod koniec, musi ogłosić ją pod koniec lutego. Teraz już bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo Państwa i moim gościem był Leszek Miller, były premier i był przewodniczący Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Ja zapraszam na Rzecz o Polityce jutro o tej samej porze w imieniu Jacka Nizinkiewicza. Do zobaczenia.